Hejka kochani! <laughs>
Mamy dziś wtorek, jest 28 grudnia, godzina 14:30 i dzisiaj mam dla Was haul z Shein. Haul z Shein, w którym będziemy porównywać ubrania na mnie oraz ubrania na zdjęciach z internetu, czyli reality vs rzeczywistość. Oczywiście, jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię do subskrypcji, zostawienia łapki w górę. Paczka gabarytowo wygląda tak, czyli jest dosyć maława. Ostatnio dostałam z innej firmy, to była dużo większa, były tam tylko 5 albo 6 rzeczy. W tej mamy 10, ale pewnie są dobrze upchane. Także otwieramy i już patrzymy, co jest w środku, bo szczerze ja już zapomniałam, jak to zamawiałam, co tam było. Także będę miała małą niespodziankę. Mam już pierwszą rzecz, jest to kurtka. Jest to nie kurtka byle jaka, ponieważ jest to kurtka, do której mam spodnie jak komplet. Taka czarna, w smocze, czerwone smocze chińskie wzory. Ja już pokazywałam kiedyś właśnie spodnie na innym haulu. Także przymierzymy sobie tą kurteczkę i zobaczymy, jak wygląda wraz ze spodniami. Jeszcze nie powiedziałam, jaki to jest rozmiar. Jest to rozmiar S. Nie, co? O, XS. Myślałam, że S. Jest to rozmiar XS. Ale wygląda na dosyć sporą i tak, także już zakładamy. Kurtka prezentuje się tak, jest ona praktycznie dopasowana. Wygląda całkiem fajnie. Na sobie mam właśnie te spodnie, o których mówiłam i są one do kompletu. Jeszcze mogłam sobie zamówić top, który również widziałam właśnie takie same wzory, ale nie zamówiłam, nie wiem dlaczego. Ale ubrałam pod spód top, który swoją drogą również jest z Shein. I prezentuje się to tak, no co by tu więcej rzec. Kurtka zwyczajna, puchowa, dwie kieszonki ma, zamek ma, guziki też ma. Wydaje się dosyć ciepła, także teraz idealnie, bo jest dosyć zimna, bo na zewnątrz nawet jest bardzo zimno. Następnie mamy kolejną dużą rzecz, jest to płaszcz. Płaszcz, który jest trochę, że tak powiem, niepewny, ponieważ obawiam się trochę płaszczy z internetu, bo nie wiem, jaki będą one miały materiał. O, pasek wypadł. Jest to taki płaszcz, tak powiem, z takiego materiału a la baranek, taki miękki, trochę jak koc. Nie wiem, czy to widać. Nie, no widać wszystko. O, paznokieć mi odpadł. Widzicie? Taki właśnie faktura taka barankowa. Trochę przyjemna w dotyku w miarę. I na mnie prezentuje się on tak. Ja wzięłam to w rozmiarze w jakim? S. Nie, co? Size XS. Rozmiar XS, moi drodzy. Jest on długi, mam go prawie do kostek. Spróbuję go wam pokazać. Widzicie, jest on taki dosyć długi. Do tego ma pasek, moi drodzy. Proszę bardzo, można sobie zawiązać, jak ktoś ma ochotę. Tak, a to ma klamrę, czyli można się tak ładnie nim przewiązać. Taki trochę jak szlafrok, bym powiedziała. Czy ciepły, to się okaże, jak wyjdę na zewnątrz w nim. No.
Taki szlafrok, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Piękny szlafroczek, mięciutki. Proszę bardzo, znalazłam do niego nawet zapasowy guzik, jakby mój jakimś cudem odpadł. Także miło z ich strony, że dali. Następnie jest zielona kamizelka. Już widzę, że jest to kamizelka. Mam ostatnią fazę na kamizelki. Mam czarną kamizelkę, mam różową kamizelkę i mam zieloną kamizelkę. I w sumie to tyle kamizelek, tak się mam tylko trzy, więc to w sumie nie jest żadna faza. Ale mam, także się cieszę i jest to właśnie zielona. Ja ostatnio zielony bardzo lubię. Rozmiar S, moi drodzy. Już widzę, że na żywo wygląda tak samo jak na zdjęciu. Co, kamizelka, kamizelka, rozmiar, ale wiecie co, myślałam, że będzie bardziej napuszona. Myślałam, że będzie miała więcej tutaj puchu, bo na przykład moja różowa i czarna mają bardziej, są takie grubsze, a ta jest taka oklapła. Także nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Przynajmniej nie wyglądam grubo. Co, zwykła zielona kamizelka. Moim zdaniem wygląda identycznie jak na zdjęciu. Wiecie, czego mi brakuje tylko w tych kamizelkach? Że nie mają kieszeni. Bo ja lubię sobie włożyć ręce do kieszeni, a tu nie mogę. No ale trudno. Ale tak stała. Gardło mnie boli w ogóle i mam ciągle wrażenie, że mi coś tu siedzi i taka gula. Gula glutów. Nieprzyjemne to uczucie. Nie polecam. Ale tak się kończą spacery po starówce, kiedy jest minus 10 stopni. Dobra, moi drodzy, next jest to sweter. Sweter, jest to sweter w krowy. Sweter w krowy, zielony, rozmiar XL. Nie wygląda jak XL, wygląda jak S bardziej, moi drodzy. Przecież to jest S, a nie XL. Jeżeli to jest XL, to ja jestem Marylą Rodowicz, proszę bardzo. Proszę bardzo.
O Jezu, o Jezu, mój make-up, nie chcę sobie zobaczyć make-up.
Dobra. I na mnie wygląda ładnie.
Bo na mnie wszystko wygląda ładnie.
Ale to nie jest XL, to jest S, większe S, to jest większe S, małe M. Zdecydowanie. Ale do jakiejś spódniczki do środka, żeby go sobie tak włożyć, żeby on tak lekko właśnie wystawał, to myślę, że git. Ale jako sam sweter do noszenia i do tego wysokie buty, to już nie, bo jest po prostu za krótki, jest mi do połowy tyłka. Więc liczyłam, że to będzie trochę dłuższe, więc się delikatnie zawiodłam, ale jeżeli chodzi o jego wygląd na zdjęciu, a na żywo to wygląda identycznie. Następnie mamy bluzeczkę. Bluzeczka również jest w jakim kolorze? Ciekawe w jakim. W kolorze zielonym, proszę bardzo. Jest to taka bluzeczka, która ma futerko w niektórych miejscach, na przykład na końcach rękawów oraz tutaj na... Nie wiem, jak to miejsce nazwać, po prostu w tym miejscu ma też futerko. I ją się ubiera. Tak. O, jakie ma ciasne rękawy, nie lubię, jak coś takie ciasne. Jakby się skurczyło w praniu. Ja to chyba w rozmiarze XS wzięłam. Ale fajnie to wygląda, tak sexy chyba. Ale teraz ubieram tak na szybko i wygląda to fajnie, podoba mi się. Cool to wygląda. Tararira. Tak, to jest bardzo fajne. Nie zawiodłam się na szczęście, tylko trochę rękawy są ciasnawe. Ale może to moja wina, może to ja mam przygrube ręce.
Po prostu wiecie, pakowanie na siłowni. Widać? Tak, widać tu blicka pięknie. Tak, to jest rozmiar XS i ja już wiem, że chcę taki jeszcze różowy, bo jest sztos. Naprawdę bardzo mi się podoba ta rzecz. Nie, mam jeszcze zieloną spódniczkę, która jest w totalnie innym odcieniu zieleni, ale jest zielona. Jest ona w rozmiarze XS, także już ją zakładam. O, dobra, zapniesz się, czy nie? Dzisiaj? O, a skurcz, dobra. Mogę się zapiąć. O, nie mogę się zapiąć, nie. O, już mogę, dobra. Proszę bardzo, to wygląda w ten sposób. Ej, fajnie to wygląda cool. Po prostu te zielenie trochę nie pasują do siebie, ale spódniczka mi się bardzo podoba. Pasuje. Ale rozmiarowo też git. Nie jest tu za luźna, nieraz właśnie mam problem, że są za luźne spódnice. Tu by mogła być trochę bardziej dopasowana. Ale rozumiem, że to jest taki materiał, że po prostu no ciężko będzie go tak dopasować do ciała. Ale to leży fajnie i bardzo mi się podoba. I nie zawiodłam się. I mam jeszcze płaszczyk. Płaszczyk z ekoskóry, który mam już taki sam i jest on w kolorze zielonym, a ja mam taki czarny i bardzo go lubiłam swego czasu. Tak z pół roku temu ciągle w nim łaziłam, nie, dalej jak była zima. Rok temu ponad, ciągle w nim łaziłam, po prostu on był sztos. I mam teraz taki zielony jeszcze, już wam pokazuję. <laughs> Jaki ładny, jaki to jest ładny! To jest takie ładne! Patrzcie, widzicie? Taki sam czarny i jak ktoś mnie zna, to wie, że ja w takim czarnym kiedyś ciągle łaziłam. Ale fajny! On jest właśnie z ekoskóry i nie jest na zimę totalnie, także na zimę go nie noście, będzie wam zimno. Jest on bardziej na jesień, wiosnę, na lato czasami też w chłodniejsze dni. Jest on w rozmiarze S. No jest piękny, jest cudowny. Kocham. I ten kolor. Boże. Ach, no cóż by rzec, jest idealny i jak najbardziej zdjęcie oddaje co do rzeczywistości. Jedynie co tu nie gra, to zapach, ale tak zawsze jest w tych rzeczach właśnie z ekoskóry, że one śmierdzą trochę. Na początku, bo później jak się to wypierze, to zapach znika. Także to nie jest jakiś duży minus. To jest minus, który można usunąć. Kolejną rzeczą jest to czarny top, który ma długi rękaw. Jest on w rozmiarze XS, a jest jakiś wielki. Jest jakiś duży, mi się wydaje. I on ma tutaj taką dziurę. Dziurę na ciało, a między tymi dziurami są motylki, proszę bardzo. Takie słodkie motylki. Ja też miałam fazę na motylki jakiś czas temu. Także już go mierzę i zobaczę, jak wygląda. Mam nadzieję, że nie będzie za duży, bo on jest bardzo ładny, kurczę, no. Dobrze, bluzka już jest założona, wdepłam w jakąś folię i jest ona dosłownie odrobinkę przyluźnawa. Mogłaby być jeszcze trochę ciaśniejsza, czyli chyba musiałby być to rozmiar XXS, ale takiego nie było. I wygląda ona tak. Cycki mi się rozchodzą w ogóle na boki. Widać, <laughs> jak to wygląda.
Ja mam tutaj taką płaską szczelinę pomiędzy, no bosko to wygląda. I właśnie tutaj mogło być trochę ciaśniej mimo wszystko, ale no jest w miarę okej. Właśnie tutaj mogłaby być trochę bardziej dopasowana, bo niestety jest trochę luźnawa, ale myślałam, że będzie gorsza. Ubrałam do tego taki stanik podtrzymujący biust, ale wcale nie wygląda to lepiej, wręcz jakoś tak opada mi to wszystko. Więc chyba po prostu do tego mogę nosić zwykły stanik czarny. Taki tutaj, żeby miał małą taką szeleczkę. Jeszcze może uratują mnie takie taśmy, to się podkleję tutaj i tak podnoszą do góry cycki. Albo po prostu muszę się pogodzić z tym, że wygląda to tak, a nie inaczej. I nosić tak. Kolejną rzeczą jest to komplet. Jest to komplet w serduszka, welurowy dres oraz bluza. Mam już taki sam różowy i bardzo go lubię. Jest on w rozmiarze XS, spodnie jak i góra. Komplet na mnie wygląda tak, czyli całkiem git, jest w miarę dopasowany. Góra jest nawet trochę ciasnawa w tym miejscu. Mogę być trochę luźniejsza, chyba że to się roznosi. Bo wiem, że w tamtym komplecie chyba jest trochę szerzej tutaj, ale nie jestem pewna. No i dół, co? Jak zwykły dół kieszonki ma. Tutaj dupka jest na swoim miejscu, nogawki trochę szersze. No, wygląda to tak. Czyli zwykły komplet dresowy, welurowy w serduszka. Ostatnią już rzeczą jest to pościel. Jest to pościel z czarnego marmurka. Także może najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chcę Wam ją pokazać, będzie po prostu ubranie na moją obecną. Także zmienimy moją pościel i ubierzemy tą. Ale na zdjęciu wygląda przepięknie, zobaczymy jak w rzeczywistości. Obecnie mam taką pościel, jest ona w kolorze różowym, tu jest w ogóle plama ze zmywacza do paznokci, także pamiętajcie, nie malujcie paznokci, ani nie zmywajcie na łóżku, później zostanie Wam plama nie do sprania. Ona kiedyś była taka bardzo rażąca, to był taki neonowy róż, ale się sprała i jest w ogóle z Primarka ta pościel, jakby ktoś pytał. Spójrzcie w ogóle na to, ona jest dwustronna, jak ktoś chce mieć biały marmurek, to ma biały marmurek, a jak ktoś chce mieć czarny, to po prostu przykłada na tą stronę i ma czarny. To jest bardzo fajne rozwiązanie akurat. Pościel wygląda tak, czyli jest to zwyczajny czarny marmurek. Jak już mówiłam, pod spodem jest biały, jakby ktoś wolał, w sumie może ten biały by lepiej wyglądał. No ale to nic, ja chciałam czarny i więc teraz pokazuję wam czarny. Jedyne, nad czym ubolewam, to to, że są w komplecie dwie poduszki, a ja mam trzy. No ale trudno, zawsze w sumie w kompletach są dwie poduszki. Jeżeli chodzi o rozmiar, no to wystarczy po prostu sobie zmierzyć kołdrę swoją pościel i dopasować. Ja dopasowałam tak mniej więcej, ale nie jest ona idealnie pasująca, ponieważ nie było takowej, także ta jest troszeczkę za duża. Jednak zmieniłam na białą stronę, bardziej tam mi póki co leży, rozjaśnia mi pokój, w ogóle wszystko dookoła, także póki co zostaniemy przy białym marmurku.
To już są wszystkie rzeczy, jakie do mnie przyszły. Swoją drogą, gdyby ktoś pytał, te zasłony również są z Shein i są bardzo ładne, bo miałam ostatnio ciemne, ale postanowiłam zamówić różowe i bardzo mi się podobają, bo pasują sobie idealnie w klimat mojego mieszkania, który ma dużo różowych elementów. Jeżeli odcinek Ci się podobał, zostaw koniecznie łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!